Piątek, czternastego maja, Aleksandra Strzeszyńska. Dzień dobry Państwu. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Dziś w wydaniu powiemy, jakie pomysły mieszkańcy miasta zgłosili lub chcą zgłosić do budżetu obywatelskiego. W informacjach również o tym, dlaczego wczoraj nieprzejezdna była wschodnia część miasta oraz co pojawi się na miejskich klombach, kiedy przekwitną tulipany. Nowa ławka, chodnik, plac zabaw czy ścieżka rowerowa. Piotrkowianie mają jeszcze tylko dziewięć dni na to, by zgłosić projekty do budżetu obywatelskiego. Do wydania w Piotrkowie Trybunalskim jest ponad dwa miliony sześćset tysięcy złotych. Pierwsze projekty już się pojawiają.
Budżet obywatelski to szansa na to, by na osiedlach pojawiło się to, czego potrzeba danej społeczności, mówi Marzena Rumińska-Filipek z Rady Osiedla Szczekanica. Dzięki budżetowi obywatelskiemu na ich osiedlu pojawiło się nowe boisko, plac zabaw, siłownia. A apetytu starcza na więcej. Kolejny projekt jest już w ręku.
Planujemy altankę z biblioteczką plenerową, parking, jak również toaletę.
Wśród zgłoszonych już projektów jest między innymi pomysł doposażenia placu przy Merkurym w hamaki czy źródełko z wodą. Przygotowanie projektu, zebranie wymaganych podpisów to nie jest trudne, mówią pomysłodawcy inwestycji. Ważne jest też ich promowanie w trakcie głosowania.
No, trzeba na pewno nagłaśniać, że ten budżet obywatelski jest, że są złożone projekty, że jest możliwość wygrania takiego projektu.
Budżet obywatelski to sposób na mobilizację mieszkańców do współdecydowania o tym, co dzieje się w mieście. I tak dzięki projektom obywatelskim powstały nie tylko place zabaw, ale również bieżnie lekkoatletyczne, modernizowane były także chodniki czy parkingi. Dziś budżet dla większości z Piotrkowian to okazja do tego, by mieć to, co potrzeba.
Bardzo ładnie zrobili ten plac. Kiedyś, bo mieszkam niedaleko, to tak nie było, wyglądało to zupełnie inaczej, a teraz wydaje mi się, że jest naprawdę w porządku.
Bo warto mieć jakiś wpływ, prawda, decydować, yy, mieć jakiś możli- możliwość decydowania o tym, prawda, skoro to też są nasze pieniądze i na co mają być po prostu przekazywane, no to jednak warto się udzielić czasem i zadecydować, prawda.
Mieszkańcy miasta w tym roku mogą na swoje projekty wydać ponad dwa miliony sześćset tysięcy złotych. Projekty są podzielone na te lokalizowane na terenie miasta, osiedli, ogrodów działkowych i na terenie szkół. W Piotrkowie Trybunalskim w ramach budżetu obywatelskiego wybrano już około pięćdziesiąt inwestycji.
Najczęściej są to projekty związane z rekreacją i ze sportem, myślę. A druga taka pula to są projekty związane z mm, drogami, ale w tym takim wąskim znaczeniu, czyli ścieżki rowerowe, chodniki, czyli mniejsze zakresy, te, które mieszczą się w kwotach określonych w ustawie i w uchwale.
Mieszkańcy mają czas do północy dwudziestego czwartego maja na składanie projektów. Głosowanie internetowe odbędzie się we wrześniu.
Wczoraj po godzinie piętnastej na drodze krajowej numer dwanaście w miejscowości Korytnica doszło do zderzenia dostawczego Fiata i auta ciężarowego. Droga została zablokowana. W efekcie wschodnia część miasta została zakorkowana przez auta kierowane na objazdy na drogę krajową dziewięćdziesiąt jeden i S osiem.
Przejazd przez Piotrków Trybunalski po godzinie piętnastej był bardzo utrudniony. Auta kierowane na objazdy skutecznie zablokowały rondo Sulejowskie. Nie inaczej było na ulicy Sulejowskiej. Tam tworzyły się duże korki. Powód? Zjazd z ronda przy Bugaju w kierunku osiedla Wierzeje i Sulejowa został przez Straż Miejską zablokowany, a auta kierowane były na objazd przez drogę krajową numer dziewięćdziesiąt jeden lub S osiem. W efekcie ruch aut ciężarowych, jak i części osobowych skierowany został na obwodnicę, co również zakorkowało rondo na ulicy Wolborskiej. Takie sytuacje w mieście pojawiają się za każdym razem, kiedy dochodzi do wypadku na drodze krajowej numer dwanaście. Tym razem pojazdy zderzyły się w miejscowości Korytnica. Dostawczy Fiat Ducato jadący w kierunku Piotrkowa Trybunalskiego zjechał na przeciwległy pas ruchu, gdzie zderzył się z autem ciężarowym.
Ja jechałem za nim, jak widziałem, że ten już idzie po, po tym pasie, to już, pani zobaczy, jaka odległość jest, to już tutaj stanąłem. A dosłownie jechaliśmy tam dwadzieścia trzydzieści na godzinę, bo to wszystko się posuwało. W Sulejowie chyba te światła tam trzymają. I to przecież szło wszystko wolno, to tak delikatnie. I patrzę, że ten idzie busem po jego pasie, mówię, co jest, kurde, tak pomyślałem, mówię, ja pierniczę. Już zacząłem hamować. Zresztą prawie nie było, nie było jak, bo samochód się prawie aby toczył. I ten jak zaczął uciekać, ja też zęby zacisnąłem, mówię, ja pierniczę. No to chwila i, i we mnie też by, jak te, tego by minął, to może by zjechał do rowu, nie?
No tu i tak się jedzie, praktycznie w korku jechałem, nie? Także ani szybkości nie było, ani nic. To dobrze, że tak się tego. Bo jakby była jakaś większa szybkość, no to by była poważniejsza tragedia.
Ułamki sekund tutaj zdecydowały.
No tak, no dobrze, że jeszcze, że jeszcze zdążyłem odbić i, i bokiem, jak to się mówi, mnie wzięło. Jakby wszedł pode mnie, no to, to by było ciężko.
Fiat wbił się w bok ciężarówki. W wyniku uderzenia przód auta został całkowicie zmiażdżony. W busie znajdowała się jedna osoba. Mężczyzna doznał potłuczeń ciała, został też poraniony przez rozbitą przednią szybę.
Kierowca był przytomny, został zabrany przez Z R M do szpitala.
Utrudnienia na drodze krajowej numer dwanaście, jak i w samym Piotrkowie Trybunalskim trwały do godziny dwudziestej.
Ze szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście nie trzeba rezygnować, kiedy są trudności w samodzielnym przemieszczaniu się. Miasto oferuje wsparcie mieszkańcom. Transporty do punktu szczepień organizuje referat zarządzania kryzysowego i obrony. Takie przewozy zrealizowano już dla sześćdziesięciu ośmiu mieszkańców Piotrkowa Trybunalskiego.
W czwartek do pomocy w przewiezieniu pani Marianny na szczepienie zadysponowano patrol Straży Miejskiej. Funkcjonariusze zadbali, by seniorka szybko i bezpiecznie dotarła do punktu szczepień. Jak wyjaśnia Kamila Stawian z referatu Zarządzania Kryzysowego i Obrony Urzędu Miasta, takie transporty organizowane są przy wsparciu kilku miejskich jednostek.
Oprócz panów ze Straży Miejskiej i Straży Pożarnej również takie przewozy wykonuje Ośrodek Sportu i Rekreacji, Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, Dom Pomocy Społecznej i Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Piotrkowie.
Pani Marianna punktualnie dojechała do przychodni, gdzie miała mieć wykonane szczepienie. Na taką pomoc w przyjęciu dawki szczepionki może liczyć każdy mieszkaniec mający trudność w samodzielnym przemieszczaniu się ze względu na wiek lub niepełnosprawność. Wystarczy transport umówić dzwoniąc pod numer telefonu czterdzieści cztery siedemset trzydzieści dwa trzydzieści sześć sześćdziesiąt jeden.
Infolinia działa w godzinach ósma piętnasta od poniedziałku do piątku. Dzwoniąc pod ten numer trzeba podać datę szczepienia, godzinę szczepienia, skąd mamy odebrać taką osobę, gdzie ta osoba będzie szczepiona, jak również numer kontaktowy, żebyśmy mogli się z nią, z tą osobą skontaktować. Również prosimy o podanie nam, czy osoba posiada orzeczenie o niepełnosprawności i w jaki sposób się porusza. Jest to dość istotne, ponieważ musimy dopasować auto do potrzeb osoby, która jedzie na szczepienie.
Do tej pory na transport zapisały się osiemdziesiąt cztery osoby, z czego sześćdziesiąt osiem z nich już zostało wykonanych.
Wiosna w pełni. Widać to już nie tylko w parkach czy na łąkach, ale także w centrum miasta. Tam można oglądać kwiatowe dywany iście rodem z Holandii, bo w tym roku swoją urodą cieszyły oczy mieszkańców barwne tulipany zdobiące miejskie klomby oraz skwery. Ale ich czas już mija. Co zastąpi tulipanowe dywany, to sprawdzała Karolina Paras.
Aby można było doczekać się takich kwiatów, cebulki trzeba było wsadzić jesienią ubiegłego roku. Kilka miesięcy oczekiwań na wiosnę i z cebulek wyrosły piękne i dorodne kwiaty. Tulipany posadzono na skwerach w różnych częściach miasta. Kwiaty mają bogatą kolorystykę, od różu poprzez fiolet po tradycyjną biel i czerwień. Podziwiać je jeszcze można między innymi na Placu Kościuszki, gdzie kwietny dywan jest jednym z największych. Uroda tulipanów jednak już powoli mija, ale jak zaznacza ogrodnik miejski, dzięki aurze tulipany utrzymały się dłużej niż w roku ubiegłym.
Ze względu na warunki pogodowe sezon wegetacyjny Opóźnił się o mniej więcej dwa tygodnie, dlatego te prace też zostały nam, się trochę przesunęły na mieście. Czekamy, aż kwiaty tulipanów przykwitną. Musimy jeszcze odczekać pewien czas, żeby liście zdążyły odżywić cebulę i mniej więcej na przełomie maja i czerwca będziemy wymieniać nasadzenia na kwiaty letnie.
Tak więc na podziwianie tulipanów przy piotrkowskich ulicach mamy już niewiele czasu. Kwiaty te już w wielu miejscach powoli rozpoczynają przekwitanie. I jak to w przyrodzie bywa, w ich miejsce pojawią się nowe nasadzenia.
Będą to aksamitki, peonie, surfinie, begonie.
W tym roku w mieście kolorów ulicom dodało posadzonych ponad pięć tysięcy sztuk tulipanów.
Ponad stu uczniów z Piotrkowa Trybunalskiego zostało wspartych stypendiami przyznawanymi w ramach programu Zawodowcy w Łódzkiem. Listy gratulacyjne wręczono wczoraj w siedzibie Biblioteki Pedagogicznej.
Wsparcie stypendialne otrzymali najlepsi uczniowie kształcący się w szkołach branżowych czy technikach. Zdobycie stypendium w wysokości trzech tysięcy złotych, jak mówili stypendyści, to szansa na dalszy rozwój.
Jeżeli osoba chce dalej się kształcić, tak jak na przykład ja i chcę pójść na studia weterynaryjne, to faktycznie no, dodatkowe finanse pomagają w tym.
Stypendia trafiły do uczniów, których średnia ocen z przedmiotów zawodowych jest powyżej czterech i pół. Zdobycie dobrych ocen w czasie nauki zdalnej wymagało własnego wkładu pracy, przyznawali stypendyści.
Trzeba było, żeby e, w pierwszej klasie były dobre oceny. Same piątki albo i mało czwórek. No właśnie tak się stało.
Trzeba było dużo pracy włożyć w to, by mieć dobrą średnią.
No, nie dużo, ale trzeba było trochę popracować.
Na pewno trzeba było samemu więcej tematów opracowywać, samemu się dowiadywać na więcej rzeczy, ale, ale mi się wydaje, że jak się chciało, to się dało radę po prostu.
Program stypendialny to nie tylko wsparcie finansowe najzdolniejszych uczniów. Ten program, jak podkreślano podczas oficjalnego przekazania listów gratulacyjnych, to sposób na docenienie młodych osób, które chcą kształcić się w konkretnym zawodzie.
Mamy świadomość tego, że to w perspektywie przełoży się przecież na lepszą jakość rynku pracy w naszym regionie, bo odpowiednio przygotowani młodzi ludzie do podjęcia studiów wyższych na kierunkach najczęściej politechnicznych lub do tego, by już rozpocząć aktywny udział w rynku pracy.
O stypendia walczyło trzy i pół tysiąca uczniów z całego województwa. Wsparcie finansowe trafiło do ponad stu uczniów z piotrkowskich szkół.
Liczył się nie tylko smak, choć ten dla konsumentów jest najważniejszy. Podczas weryfikacji produktów zgłoszonych do konkursu Wiejska Kiełbasa z Łódzkiego brano również pod uwagę jakość weryfikowaną laboratoryjnie.
Konkurs na swojski wyrób wędliniarski to sposób na promocję małego przetwórstwa rolniczego.
Promujemy po prostu jako ośrodek doradztwa rolniczego rolników, promujemy małych przetwórców i wiemy, że poprzez to ta, ta, ta żywność będzie, że tak powiem, bardziej konkurencyjna na, na rynku.
Wśród zgłoszonych dwudziestu czterech produktów nie było żadnego, który by nie spełnił warunków konkursu. Wszystkie wyroby wędliniarskie uzyskały certyfikat Instytutu Biotechnologii Przemysłu Rolno-Spożywczego w Łodzi oraz zostały nagrodzone.
Człowiek jak w domu się stara, na przykład czy ciasto robić, czy chleb, czy zupę nawet jakąś, nie? To każdy chce, żeby to było jak najlepsze. I ja wiem, że ja to muszę jeść później. I moje dzieci, prawda, cała rodzina, więc człowiek się stara, żeby to było jak najlepsze i żeby było smaczne, prawda? Jak najzdrowsze.
Trzecie miejsce za smak i wygląd wygrał produkt z Pajęczna, drugie z Opoczna, a pierwsze z Rawy Mazowieckiej. Zwycięstwo to nie tylko potwierdzenie jakości produktu. Sam konkurs może pomóc w promocji naturalnej żywności, bo konkurencja z dużymi producentami jest trudna.
Bardzo trudne. Bardzo trudne, wydaje się czasami wręcz niemożliwe. Wydaje się wręcz niemożliwe, ponieważ yy, no właśnie, nie mamy środków na reklamy, nie mamy siły takiego przebicia medialnego, prawda, jak, jak, jak potężne zakłady i dlatego to jest tak, tak bardzo trudne.
Produkty zgłoszone do rywalizacji teraz mogą promować się zdobytym certyfikatem Instytutu Biotechnologii Przemysłu Rolno-Spożywczego w Łodzi jako żywność sprawdzona pod względem bezpieczeństwa żywności.
Już za chwilę rozpocznie się weekend. Wraz z nim nastąpi zniesienie niektórych obostrzeń. Od jutra będziemy mogli wybrać się na spacer bez maseczki, a także skorzystać z usług gastronomicznych na powietrzu. Pierwszy weekend po lockdownie zbiegł się także z nocą muzeów oraz innymi atrakcjami, których będzie można zaznać w Piotrkowie Trybunalskim.
Do tej pory spacerowali online, już jutro powrócą do tradycyjnej formy spotkań. Miłośnicy sobotnich spacerów z Centrum Informacji Turystycznej mają powody do radości. W związku ze zniesieniem części obostrzeń najbliższy spacer połączony ze zwiedzaniem miasta odbędzie się na żywo. Jego uczestnicy zgłębią dzieje piotrkowskich aptek.
Wbrew pozorom bardzo mocno rozwinięty temat w, w naszym mieście w tamtych czasach, czy to no, czasach jeszcze Rzeczpospolitej Obojga Narodów, czy później w, w okresie gubernialnym bardzo mocno i istotny. I też ludzie, którzy związani byli z piotrkowskim aptekarstwem, byli istotni po prostu dla naszego miasta, dla poznania jego historii, dla kwestii krajoznawczych, więc myślę, że to będzie takie związane też z tym, co my robimy od, od lat, prawda?
Preferujący zwiedzanie w muzeach również nie będą się nudzić. Najbliższa sobota to bowiem Noc Muzeów, podczas której Piotrkowskie Muzeum funkcjonować będzie aż do dwudziestej drugiej.
Oprócz stałej oferty podziwiać będzie można także wystawy czasowe, na przykład tę poświęconą historycznym ubiorom dziecięcym, której ekspozycja już niebawem dobiegnie końca. W Piotrkowskim Zamku Królewskim podczas Nocy Muzeów obejrzeć będzie można także nową propozycję w postaci wystawy Konstytucja trzeciego maja a Piotrkowianie.
Na wystawie pod tytułem Konstytucja trzeciego maja a Piotrkowianie pokazaliśmy przede wszystkim archiwalia ze zbiorów Muzeum w Piotrkowie Trybunalskim, jak również ze zbiorów Archiwum Państwowego w Piotrkowie. Są pośród nich zbiory konstytucji, zbiory praw, które obowiązywały w epoce panowania Stanisława Augusta Poniatowskiego, ale pokazujemy tutaj również pieczęć majestatyczną króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, jak również monety, które wybijane były za czasów panowania tego monarchy.
O Nocy Muzeów nie zapomniało także Piotrkowskie Muzeum Marcepanów, które przygotowało liczne atrakcje na ten dzień.
Nowa wystawa poświęcona tradycjom komunijnym w Piotrkowie Trybunalskim w dziewiętnastym i dwudziestym wieku. Będą pogawędki o legionach w części poświęconej Legionom Polskim w Piotrkowie Trybunalskim oraz będą stanowiska rzemiosł, zawodów tradycyjnych, gdzie rekonstruktorzy będą pokazywali wyroby z gliny, z wikliny, no i w ogóle jak kiedyś bywało.
Zbliżający się weekend zapowiada się więc nad wyraz aktywnie. Usatysfakcjonowani powinni być również ci, którzy zamiast zwiedzania preferują spędzanie czasu biesiadując na powietrzu. Już jutro ogródki piotrkowskiej Starówki znów będą pełne życia, a maseczki, oczywiście zachowując ostrożność, będziemy mogli po prostu zdjąć.
Na koniec informacja konkursowa. Ośrodek Edukacji Artystycznej Miejskiego Ośrodka Kultury informuje, że rozstrzygnięcie konkursu pod tytułem Kraina Czarów odbędzie się drugiego czerwca o godzinie piętnastej w alejce Ośrodka Edukacji Artystycznej M O K przy ulicy Słowackiego trzynaście. Laureaci konkursu zostaną powiadomieni telefonicznie. I w dzisiejszych informacjach to już wszystko. Tradycyjnie zapraszam Państwa na piątkowy magazyn Verbum. Życzę Państwu miłego i aktywnego weekendu. Do zobaczenia.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, ukazawszy się jedenastu, powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony.
Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać. Nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im to szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie. A Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły.
Drodzy moi bracia i siostry, przeżywamy dzisiaj w Kościele niedzielę Wniebowstąpienia Pańskiego. Uroczystość ta przypomina nam o dwóch rzeczywistościach, o tej rzeczywistości ziemskiej, w której obszarze my się znajdujemy, i o tej rzeczywistości niebieskiej, czyli w obszarze, w którym znajduje się Trójca Święta, wszyscy święci i błogosławieni ci, którzy dostali zbawienia. Tuż przed odejściem z tego świata Jezus poleca swoim uczniom, aby szli i głosili Ewangelię i aby odpuszczali ludziom ich grzechy. My jako chrześcijanie jesteśmy powołani właśnie do tego, abyśmy tę Ewangelię głosili, abyśmy ze Słowem Bożym wychodzili z naszej świątyni i abyśmy to Słowo Boże nieśli każdemu stworzeniu, które potrzebuje tego Słowa Bożego. My bardzo często tłumaczymy się, jestem niedyspozycyjny, nie jestem wykształcony, nie mam tyle talentów. Pan Bóg nie powołuje uzdolnionych super, ale uzdalnia tych, którzy mają serce otwarte. Jeżeli będziemy mieć serce otwarte na Jego działanie, na Jego Słowo, jeżeli będziemy z Panem Bogiem współpracowali, to ta rzeczywistość nieba będzie przybliżać się już tutaj na ziemi. Będziemy jak Jezus mogli powiedzieć następnym: idź i głoś, stań się uczniem. Głoszenie Słowa Bożego jest naszym zadaniem chrześcijanina, tak jak zadaniem każdego człowieka jest to, aby pomagać innym. Niech dobry Bóg, bracia i siostry, który dzisiaj daje nam przeżywać tę piękną uroczystość, niech nas usposabia, abyśmy nie zmarnowali ani jednego talentu, abyśmy nie zmarnowali ani jednego daru, który On nam ofiarował, i abyśmy wpatrzeni w Chrystusa, który wstępuje do nieba, uczyli się, jak kochać każdego człowieka, jak miłować każdego człowieka i abyśmy uczyli się, co trzeba mu przekazać. Te słowa Jezusa, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię i odpuszczajcie grzechy, są testamentem. Kiedy człowiek żegna się z najbliższymi, oddaje im najważniejsze słowo. To słowo, które Jezus nam daje tuż przed wniebowstąpieniem, to jest słowo posłania. On nas posyła, abyśmy szli na cały świat. Życzę wam, bracia i siostry, aby ta Ewangelia, aby to słowo stało się waszym słowem i abyście stali się uczestnikami tej pięknej misji, którą Jezus nam zadał, misji głoszenia Słowa Bożego. Niech się tak stanie. Amen.